Wait a minute.
Się znalazłem wokół, a za dziesięć lat na okładce w Vogue'u. Nowy człowiek roku, nie nowego roku musi nadejść w końcu. Papierosy smakują jak praca, od kiedy nie palę zdrowy. Podłoga to lawa, na niej piękny ciemny stół palisandrowy. Leżę na trawniku, za kilka lat moja ksywa w słowniku. Nie chcę życia życiem, które szare jest jak pióra słowików. Ja wcale nie czuję się dobrze, po prostu myślę pozytywnie, przynajmniej wtedy jak życie się wydaje trochę mniej prowizoryczne. Piszę coś o papierosach, słowikach, słownikach i stołach drewnianych. Zupełna pustka, zacząłem i tak powiem czołem, co cechą upartych jest. Kres. To widzę, gdy budzę się rano, gdy idę spać i kiedy w portfelu siano. Jak nie ma go, no to jest kres, jakich mało. Otwieram browar, życie mogę do kieszeni schować. Czuję, że mógłbym góry przenosić, wystarczy się czasem niczym nie przejmować. Yo, nowa moda, L S D, moja nowa szkoła, stara szkoła. Dobra pora, żeby o tej szkole sobie porapować. Plecak o dwie butelki po browarach i sprzęt do muzyki kupiony w dolarach. Jak spędzę nad miksem pół godziny dłużej, to mi uwierz, że będę brzmieć jak Sanah. Młody Egipcjanin jak Mohamed Salah, cofnij trochę wstecz, młody faraoniarz. Ale tyle zioła w swoim życiu, że pośród chmur latam jak spadochroniarz. Klik podaj, popyt podaż. Pobyt Boga w moim życiu ograniczył się do poszukiwania jego bycia w dowodach. Pola do popisu mi nie dała szkoła, to sam wezmę na wynajem. I zrobię taką furorę, że mi sami wyjedziecie z hajsem. Dzięki za wypłatę. <laughs>